Witajcie drodzy, drogie ameby, które oglądają te biedne openingi. Robimy opening z dziewięciu skrzynek, bo nie chcę skina.
Piękne
Myk,
I tak.
przywitanie, Feguś, piękne.
demonetyzacja. Wyzwałeś widzów.
I o to chodzi.
No masz rację, Dex nie może zarobić.
Dziewięć, dziewięć skrzynek za dziewięć drogi...
Demonetyzacja.
Chamie. Dzie, za dziewięć gemstone'ów. Więc trzeba otworzyć. Naraz.
No.
Nie.
No.
Dobra. Daj gemstone'a! Daj baga!
Nie, nie.
Daj baga! Daj baga!
Oj, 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 coś dostałeś.
No nie dostałem gemstone'a.
Oj, dostałeś coś do eku.
Daj baga! Daj baga! O nie!
O, to... No.
Daj baga, no.
Nie!
<laughs> No.
Coś stałego, czyli ikona jakaś.
Sentinel Rengar, Reaper Hecarim. Boże.
Raper? Hecarim?
Boże, Reaper
Oh yeah, Reaper Dog.
Karim.
Hecarim.
Reaper Dog, Cyberpunk, <laughs> Wake Up Samurai.
Du, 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 du.
Dokładnie.
Dobra, idź z tym Hecarim.
Ja jestem uzależniony od tej gry.
A kysz.
O.
O,
Dex.
Oj!
odsuwa.
Dex teraz...
Moja ulubiony, mój ulubiony skin do Zoe.
O! O!
Co tam, że mi do teraz nie chce Zoe dropnąć, nie?
To kupił.
Pff, po co mi Zoe, po co mi Zoe, nie?
To kupił.
Mnie to denerwuje w Zoe to, że jedno oko jest zielone, a drugie niebieskie, są hejterem.
No, ale tak naprawdę jest psem husky i co teraz?
Ej, ta, ta akurat jest kozak. Ja to lubię. To jest taka hybryda.
Dziwne masz te fetysze.
Powiedziałbym na temat łaskich dwunastek coś, ale no bez przesady.
Wiedźmin.
Oh yeah!
Ale demotyzacja będzie! Cicho.
Wędkarz Jack.
Już jest demonetyzacja.
Co to jest?
Nie, bo powiedziałem moje drogie ameby.
Nie, Filip! Filip, usunę cię zaraz stąd.
Powiedziałeś Amebo. I Amebo już chyba jest zaliczone jako tego
Spok... Czekajcie, bo muszę
Nie.
przezwisko.
Filipa wywalić.
Zatem pierwsze trzydzieści sekund tego.
Wywa wywalamy Filipa, bo jest toksikiem.
Wywalamy fajlipka, no.
I pierwsze trzydzieści sekund filmu może, musi być bez przekleństw.
Dobra. Angler.
Ale, ale ameba to nie jest toxic, bro.
Chłopiec angry.
Ameba to jest... To jest...
<laughs>
To jest część społeczeństwa.
Możecie nie dyskutować. Dobra, ja tu...
Napisz to na czasie ligi. O!
Dobra.
O, Pentakill
Pegus
Wróciło się.
Karthus.
Kratus.
Wróciło się. Wróciło się.
Ale Pentakill trzy?
Jest!
Potem nie było jednego tylko.
To jest...
Nie.
Nie, bo jest nowy Pentakill.
Znaczy teraz wyszedł drugi.
Ja mam starego Pentakilla.
No. Ale to wypuścili dwie nowe piosenki?
To jest nowy Pentakill.
Że jest trzecia wersja?
No.
Nie wiem, ale wiesz co zrobię?
No. Tu muszę.
Zobaczę następnego skina.
O, cholera.
O, Zeja. Miałem tą Zeję.
Też ją miałem.
Nawet masz.
Ty jej przypadkiem nie masz?
Te, no!
Odblokowanej?
Nie, ja miałem F, F G to chyba była?
<laughs> Teraz już ma.
Nie wiem.
Nie mam S S.
Nasus i sus!
No, sufisów!
Gdzie jest nas?
Galaktyczny pies.
Bum, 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 bum.
Bum, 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 bum.
Musisz go żyć, musisz.
Ja mam... Ty, ja mam tego na fufa, mam jeszcze na fufa psa psa.
Musisz tego nas.
Ty, nie mam psa psa. Ty, gdzie pies pies?
Jak nie ma? Gdzie pies, pies?
Ej, gdzie pies pies?
Miałeś go ostatnio, widziałem. Jakąś chwilę temu.
Ja tu widzę tylko Nasusa i Kidów.
Ja widzę, widzę.
Jest!
Pies, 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 jest.
Bum, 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 bum.
No, pies, pies, pies.
Dobra.
O,
O.
No!
trudno.
Ruda Lux!
Moja, moja ulubiona Luksia.
Esa! Ruda! Znaczy,
I
I teraz pytanie,
grochu...
teraz coś, co do...
co, co do roku?
Grochu... Grochu. Dobra, i może... Le... Nie, dobra, szary skin, ja nie oczekuję dużo.
Ale to dało ci do ekwipunku.
Shard, shard. <gasps>
Masz swojego ulubionego supporta.
It's me, Mario!
Bądź wdzięczny.
It's me! Luigi, Mario!
O, <laughs> akurat Pusiek wrócił.
No, akurat na koniec.
Aha, to to dostałem permanentnie.
Permanentnie tak.
It's me, Mario. To co?
Ja już mówiłem, że nie chce mi się żyć?
To co, teraz jakieś rolki?
Mm, oj tam, oj tam, już.
O ja, roleczki.
Dobra, wrzućmy to zamiast...
<laughs>
Nie!
No tak, przybliżenie
Przybliżymy.
Halo!
trzy miliony.
Żebyś dobrze motkę
Eee,
Dropnęło?
zobaczył, już o co chodzi.
eee, tak.
A co ci dropnęło?
No i...
Siemano, let's go.
A w sumie nic puszku ciekawego. Nie.
No w ogóle, w ogóle.
Tutaj masz takiego...
W ogóle, Nasus i Sus.
A, to tylko na Fufifuf. Tutaj y, masz nowe skiny, bo jeszcze nic nie najechałem. Możesz sobie zobaczyć.
Zoe Zion
A, bo nie zobaczysz na nagraniu co dropo, co ty, co, co ty będziesz. Dobra.
To jakie nagranie?
Ja... Na YouTube'a.
Czemu Rengara tego roluje?
A przypadkiem nie zarabia się
No bo ten...
Ej, ten Rengar jest koks.
Mordo!
filmików powyżej dziesięciu minut?
Mordo! Pokazać, pokazać coś? Pokazać coś? Ty, gdzie mój słodki kotek Rengar?
Przecież przed chwilą miałeś na niego tego kursor. Go kurwa widzę.
Gdzie mój...
No, na, na górze, nad Vayne.
No Vayne. Pomiędzy
Brawo.
No!
Setem, Vayne a Lulu.
Dokładnie. <laughs> Otwórz oczy.
Mu dropnęła Ruda Lux. Jak to?
Pum, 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 pum.
Zazdroszczę.
Zazdroszczę tego Nasusa.
Dobra, co bym mógł tu zrolować?
A który nas mu dropnął?
Żaden dobry skin jak na moje.
W sumie jedną, same dobre skiny dropuję, jedną rolkę wrobię.
Co za nas?
Co by tu można było zrolować?
Dawaj tą Poppy.
Nie no,
Tą
Gravesa
tą pop, tą poppy
Poppy.
Płaskonosego.
to... Dobra.
Nie no, zostaw Garena.
<laughs> Weź się lecz.
Garenista, za nic czysto.
Wywal tego Garena, brzydki.
F, F P main Garen, o co ci chodzi?
No dobra, szybko, bo ja chcę zagrać jeszcze jeden mecz, kurwa.
F P main Garen, let's go.
Bierz tu.
F P X main Garen. No dobra, Danisz.
No, Jacksiora możesz.
Wol, wol, wol.
<laughs> Chociaż też jest koksem.
Daj coś ciekawego, daj coś się...
Pół obrotu.
We Garen.
Jak? Dread Knight?
Zaczynam żałować, że, że on tu jest.
Tylko?
Gdzie on jest?
Masz skina do Garena, jesteś Garenistą.
Garen. Masz spermament, masz skinka do Garena, no ciesz się, a nie.
Da się to jakoś ominąć tutaj taki dodatkowy przycisk nieodblokowywywywuj?
Tak, możesz, możesz usunąć konto. Polecam.
Ok.
Dobra, chodź Puszek, zagramy tego jednego mecza.
Dobra, i już w sumie chyba bez rolek. No cóż.
No to pożegnanie z widzami.
Dobra, Dex, wchodzisz?
Eee, mam się pożegnać z widzami?
Możesz Shena wziąć walnąć.
Ok.
<laughs>